Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. W tym odcinku chciałbym przedstawić, jaki problem napotkałem z moim pierwszym odtwarzaczem LaserDisc. Może to komuś pomoże przy zakupie, a może ktoś będzie mi w stanie wskazać, co robię źle lub co można by było zrobić, żeby go przywrócić do działania. Ale nie wyprzedzając faktów, odtwarzacz wygląda bardzo ładnie. Nie ma jakby z nim takiego żadnego zewnętrznego problemu, nie brakuje mu żadnych przycisków, portów, wszystko ładnie się wyświetla. Jednak, ale, no właśnie, dlaczego go rozbieram? Ponieważ można włożyć płytę, wysunie się ładnie tacka, wszystko, no i dalej się nic nie dzieje. Nasłuchiwałem z boku, co naprawdę tam w środku się dzieje i za żadnych szczególnych dźwięków nie wydawał. No więc postanowiłem go rozłożyć i teraz pokażę, co się w środku dzieje i co nie działa. Dla przykładu włożę płytę, która jest płytą CD małą, żeby wyeliminować fakt taki, że silnik jest słaby i nie jest w stanie zakręcić dużą płytą LaserDisc. No i teraz widzimy, że odtwarzacz reaguje na włożenie płyty. W środku widzieliśmy właśnie, że laser się przemieścił do środka płyty i wrócił z powrotem. No i na tym był koniec. No i właśnie co dalej? No stwierdziłem, no dobra, no to może laser jest zepsuty, może silnik nie obraca i tak dalej. No przejrzałem instrukcję serwisową, obejrzałem wszystko w środku dokładnie. Pytałem się też na różnych forach, co to mogłoby być, na czym mógłby polegać ten problem. No i wskazywano, że być może jest to moc lasera, że można podkręcić jakby moc lasera. Znalazłem odpowiedni przełącznik na płycie, podkręciłem tą moc lasera, jednak to też nie zmieniło niczego. Tak jak widzimy tutaj, laser wjeżdża po prostu pod płytę, troszeczkę tam się przemieszcza i już. No stwierdziłem, no dobra, no to może sam laser zupełnie nie działa. No laser okazuje się trochę świecić, nie wiem, czy to jest tak słabo powinien się świecić, czy mocniej. No tutaj mamy, o, widzimy właśnie czerwone światło lasera, że laser próbuje coś odczytać. Czerwone światło nie jest widoczne, normalnie widoczne jest na telefonie. No więc poszukałem na eBayu, znalazłem, wydawało mi się laser, bo całość wygląda bardzo podobnie, zgadza się po numerze części, nawet rocznikowo się zgadza z moim odtwarzaczem. No i przystąpiłem do zamówienia tego przedmiotu, dostałem, jak widać, ładny, nowy, nowy, stary, zafoliowany. Wydawałoby się, że laser, jednak to nie jest laser, jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest tylko sama soczewka. Laser jest niestety i dioda pod spodem. No i w serwisie dokonano mi wymiany jakby tego lasera, tej soczewki, ale to jednak nic nie zmieniło i odtwarzacz nadal nie działa. Może ktoś z Was będzie miał pomysł, jak go przywrócić do życia.